Nie wiem, jak mówić po polsku, ale jest takie, czyli kto nigdy nie robił seksu, to wtedy jest jakie tego.
Cześć, dzisiaj gościnia specjalna Mijin.
Cześć!
Koreanka z kanału Koreanka.
Tak, <laughs> zapraszam.
Słuchajcie, tak. <laughs> Więc wbijajcie oczywiście do niej na kanał.
Mhm.
Te makijaże, które dzisiaj zrobiłyśmy, to właśnie zrobiłyśmy ta polska wersja makijażu.
Tak. Mhm.
O.
Trochę taki podobny makijaż robiliśmy, tak?
Jesteśmy siostry teraz takie.
Mhm.
No, e, więc dzisiaj porozmawiamy o wielu takich e, sprawach społecznych i aktualnych, jakie są w Korei.
Mhm.
E, I to, co e, jest fajne i ważne, co chciałaś podkreślić, że to będą twoje osobiste doświadczenia.
Tak, tak. Ja nie reprezentuję wszystkie Koreańczyki i, i Koreańczycy i jeszcze nie tak dobrze mówię po polsku, dlatego też proszę zrozumieć.
Tak. Super mówisz po polsku.
<laughs> Nie.
Super, to jest tak trudne.
Nie. Nie.
Dwa trudne języki i ty potrafisz w ogóle, więc w ogóle wow. Super.
Dziękuję.
<laughs> Więc tak, pierwsze pytanie to jak to jest z tematami tabu?
Mhm.
Bo w każdym państwie one są trochę inne. Jak na przykład z tematem kupy, bo wiem, że jest inaczej niż u nas.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak z tematem na przykład okresu i masturbacji?
Mhm. Mhm. A kupa to wtedy co? W Polsce co? Numer jeden, drugi, coś takiego?
Nie, że się nie, raczej się, raczej się nie mówi.
A.
Raczej się, raczej się nie mówi, albo z dziećmi bardziej. Z dziećmi to tak, tak, jako tak, taka naturalna rzecz, ale tak normalnie to ludzie nie rozmawiają na przykład o swojej kupie.
Mm. W ten sposób. Mhm.
Nie, absolutnie. Nic a nic. A, o...
To chyba wszędzie tak samo wygląda.
a ja widziałam maskotki z kupą w Korei.
A, a no, ale czasami tak śmiesznie tak robimy. A, nawet <laughs> nawet jakim jest ulica, to jest Insadong, to bardzo popularne dla obcokrajowców, tam dużo sprzedają jakie kosmetyki, ale niż tego bardziej pamiątki.
Że kupa na śmiesznie, no.
O, ale tam ta ulica sprzeda chleb kupą.
Mhm. Chleb w kształcie kupy.
Tak, dlatego tak, no tak, bo ja też nie wiedziałam, po prostu mój mąż powiedział, tam jest takie znane jedzenie, jest taki street food, jest taka gupa jest, dlatego co jaka gupa?
I ludzie, ludzie chcą to kupować.
Chleb bardziej wygląda jak gupa, dlatego my spróbujemy i tak jemy.
O Boże.
To taki sposób to my normalnie mówimy, ale jeżeli tak w jakimś znajomymi, albo jeżeli kobieta z mężczyznami, to wtedy w ogóle nie mówimy, nie?
Mhm.
Po prostu tak, bo
Uuu, okej. A o okresie? Dziewczyny rozmawiają o okresie albo masturbacji?
to jak, tak jak w Polsce, wy też tak mówicie, mam te dni, nie? U nas też tak mówimy, tak?
A, takie bezpieczne słowo też jest, tak.
Albo śmiesznie, ja też nie wiem dlaczego, ale my mówimy dzień magii.
Dzień magii!
Tak.
Fajne to jest!
<laughs> Ale nie wiem dlaczego, dlaczego taka magia, ale my tak
Okej.
Ja bym wolała mówić, że to są moje dni magii, niż, ma, niż to są te dni.
<laughs>
No.
Ale tak mówimy, ale oczywiście trochę musimy być takie cicho, nie? Ja mam te dni, tak.
A, okej.
No, albo...
No bo tak na przykład młode dziewczyny, kobiety, ym, coraz bardziej się otwierają na takie tematy, żeby porozmawiać.
Mm. Mhm.
Wiadomo, że nie wszędzie, ale z kimś, z kim jesteś bliżej, to bez problemu.
Tak. Tak. Tak.
A w Korei? Czy to nadal jednak nie, nie?
W Korei teraz chyba już zmieniało, bo kiedyś ja byłam w liceum, to wtedy ktoś tak potrzebuje ten podpaskę, tak, to wtedy, o, czy możesz pożyczyć mi, to wtedy, okej, dobra, jakie James Bond albo Mission Impossible, tak, i potem szybko tak masz, tak, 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 tak robiłyśmy, ale chyba teraz nie aż tak.
Mhm. Mhm. Że nikt nie widział. Aha.
Normalnie kupujemy, normalnie tak dajemy, bo my też tak trochę powoli, powoli zmienimy i potem, dlaczego to jest takie nieśmiałe?
O, fajnie. No. Aha, no właśnie.
No.
A czy myślisz, że przeciętna Koreanka by poprosiła swojego faceta albo męża po to, żeby, żeby kupił jej podpaski albo tampony?
A,
Bo u nas spoko, jakby...
nie spoko, dlatego czasami jakim filmu albo jakie serialu, koreańskie serialu, dramie, to wtedy takie śmiesznie tak pokazuje. I mężczyzna tak i tak
A. I się on tak chowa,
muszę kupić, ale tak i ktoś tak chodzi, to wtedy
że nikt nie...
i potem szybko kupuje i potem do kasy i potem proszę bardzo, i my mamy takie reklam, reklamówka, ale takie czarna reklamówka jest, dlatego nie widać, tak, dlatego proszę to czarna reklamówkę.
Aha. <laughs> Że nie widać. A, żeby cię poprosić specjalnie.
Tak, tak, poproszę. Nie. Albo czasami kasjerka też tak pyta.
Aha, czy czarną reklamówkę, tak.
Można, tak, czarna reklamówka.
W ogóle jak byłam w Korei, to ja miałam bardzo dużą trudność, żeby znaleźć tampony. I że nie są w ogóle popularne.
Mm. Tak.
No.
Ja też trochę bałam się, jak robić i nikt, nikt nie uczył do mnie, dlatego ja nie wiedziałam, jak robić.
Okej.
Po prostu pytałam do koleżanki, ktoś używała, to wtedy jak używać?
Mhm. Mhm.
I tak słyszałam, aha, ale to wtedy trochę takie okropne, jak robić, jak do środka, tak ja zapytałam, nie?
Mhm. Okej.
I jeszcze koledza, Koreanki myślą, albo ludzie myślą, że to jest moim zdaniem, można już po seksu można robić tą.
Aha, okej.
Tak, bo jeżeli za dużo używać tampony, to wtedy yy, nie wiem jak mówić po polsku, ale jest takie, czyli kto nigdy nie robił seksu, to wtedy jest jakie tego.
Że, że taka, że, a, że błona dziewicza, tak? Chodzi o to, że takie nietknięta.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Nietk-, no nie, okej, dobra.
Dlatego też można tak.
O. A to jest też taki mit w Polsce, to znaczy na szczęście on już jest tak daleko, już jest mało go, ale kiedyś był ten mit, tak.
Mhm. Mm.
Tak, no.
Tak, dlatego tampon to, y, to bardzo, nie bardzo tak, no nie bardzo.
Nie za bardzo, okej. A jak z relacjami takimi romantycznymi, żeby w związki wchodzić?
Mm.
Czy łatwiej jest kogoś poznać w Polsce, czy w Korei?
Trochę trudne pytanie, bo ja tylko w Korei miałam jednego chłopaka.
Mhm. A tu masz męża!
Kiedyś miała... <laughs> No tak, kiedy...
<laughs> Polska wygrywa!
<laughs> Tak, dlatego nie mam doświadczeń i nie wiem, co mam powiedzieć, bo nawet on jest tak moim chłopa- moim y, kolegą, moim y, przyjacielem, dlatego tak nagle tak było i tylko tak chwileczkę tak mieliśmy chłopakiem, ale y, wydaje mi się, moim zdaniem, bo w Korei jest takiego randka w ciemność, tak mówimy 소개팅, dlatego dużo tak robimy.
Mm. Uuu, randka w ciemno.
Na przykład, tak, nawet y, moja, mój kolega y, kiedyś był w Korei i potem trochę zdziwił się, bo on y, tak y, ma dużo, y, czyli tak dużo spotykał się Koreańczykami i potem Koreańczyk pyta, ja mam jedną taką fajną dziewczynę, czyli nie dziewczynę, bardziej y, koleżankę mam, a ty jesteś taki przystojny, a chcesz spotkać się z nią?
Tak? O kurde. Mhm. Aha, no.
Tak. Dlatego, ale nie tylko on słyszał raz, kilka razy słyszała, słyszał.
Okej, okej, okej.
No, dlatego w Korei ma dużo takie randka w ciemności i ja też tak robiłam.
Wow.
O, ja mam dobrego, e, jakie kolega jest. I tak mam dobry, dobrą dziewczynę mam, takie koleżankę mam.
I ich razem.
Dlatego, o, to będzie pasuje.
No.
To wtedy chcecie, e, chcecie, to, to spotykaj się. Tak robimy.
Okej, okej.
Dlatego wydaje mi się, trochę ma dużo szansy, że spotka się kimś nowym.
Mhm, mhm. Tak. A jak ze zwią- związkami jednopłciowymi? Jak w ogóle e, homoseksualizm jest postrzegany? No bo my jesteśmy n- n- na tej takiej dobrej, otwartej drodze. Teraz jesteśmy jeszcze po czerwcu, czyli e, miesiącu dumy. Ym, I wiesz, mamy parady, one są coraz większe z roku na rok. Nadal jest to na przykład niebezpieczne okazywać sobie uczucia tak publicznie, ale idziemy jednak w tą bardziej otwartą stronę e, jako Polska.
Mhm. Mhm.
Ale normalnie tak swoim przyjaciołom, e, znajomym bez problemu zwykle się mówi. E, I to jest, to jest takie wtedy otwarte, taki, taki otwarte w takim bezpiecznym swoim towarzystwie.
Mhm. Mhm.
A jak jest w Korei?
Wydaje mi się, w Korei też coraz, coraz y, zmieniało się i trochę, no, trochę tak przodu, bo kiedyś naprawdę ja nie wiedziałam w ogóle takie osób jest i po prostu w Korei, kiedy ja byłam dzieckiem, to wtedy jedna celebrytka y, robił coming out.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dlatego tak było issue i wszyscy tak mówią i tak.
Wow.
Tylko on tak powiedział. Nadal on tak y, pokazuje wszystko i postaci w koreańskim dramie albo koreańskim serialu, albo tak on żyje, ale tylko on.
O kurde. Mhm.
Tylko on.
Jedna osoba?
Osoba tylko tak coming out.
Z wszystkich, yy, wszystkich ludzi w mediach, co są.
W mediach, tak. Tak.
Jedna osoba.
Tak, kiedy byłam y, dzieckiem, dlatego ja, ja nie wiedziałam, tak dużo ludzi są.
To jest w ogóle...
Tak, dlatego po prostu nie wie, no, dlatego, no, dlatego tak cicho nikt mówi o tym, ale teraz wydaje mi się, w Nie wiem, w Twitterze albo na kanale YouTube tak ktoś tak pokazuje, albo ktoś jest youtuber, youtuberem albo youtuberką i tak pokazuje ze swoją dziewczyną, swoją, swoim chłopakiem i tak wszystko pokazuje teraz, dlatego też tak ludzie też tak bardzo kibicują i o, fajnie wygląda, dlatego wydaje mi się, młodzi ludzie już inaczej myślą i lepiej, ale wydaje mi się też stari ludzie jeszcze nie tak, nie tak bardzo, tak, jeszcze ciężko, tak.
To, to dużo pokazuje, jakby to dużo mówi. Nikt nie mówi o... Mm. Fajnie. Mhm. Ciężko im. Mhm, okej.
No.
A jeśli chodzi o relacje rodzinne, jak one wyglądają?
Mhm.
Bo wiesz, jak bardzo po tylu latach też spędzonych tutaj, jak to się różni? Jakie są największe różnice?
Mm.
Bo jest na pewno to, że jest szacunek dla wszystkich starszych osób.
Mhm, mhm, tak, tak.
Szacunek. I się nie dyskutuje za bardzo.
Tak. Jeżeli rodzice mówią, to wtedy my tylko słuchamy. Coś tak rozmawiamy, to y, też robimy, no też robimy.
A, a bunt? Jakoś zbuntować się? Nie za bardzo.
Ja też tak robiłam, no, <laughs> tak, ale w ogóle nie tak i jeszcze... Ale wydaje mi się tak podobny jak w Polsce, bo y, rodzice męża i rodzice, y, moje rodzice to takie są podobne, naprawdę.
Podobni są.
Tak, dlatego ja też byłam w szoku, moi rodzice też tak byli w szoku, bo, bo taki podobny, tak nie można rozmawiać po polsku, po koreańsku na siebie, ale wszyscy mówią, o, jesteśmy podobni. Dlatego podobny, ale oczywiście Polacy tak bardzo lubią przytulać i jesteś głodny, o, kocham cię, tak.
Mm.
Wydaje mi się tak dużo, tak, dużo mówić, dużo tak yy, wytłumaczyć, tak, ale w Korei trochę nie, tak.
Wylewni tacy. Mhm.
Jeżeli ja tak mówię do mamy, mamo, kocham cię, to wtedy mama potrzebujesz pieniądze, no co chcesz, no co chcesz, albo co robiłaś, no, co robiłaś, tak, no, dlatego, no, trochę tak nie tak my by ale taki podobny, no.
Co chcesz? <laughs> Co? <laughs> Przyznaj się. O, okej. Okej. A podoba ci się to? To, to że tak uczucia tak no wprost?
Tak, bardzo, bo to wtedy tak czuję się, a ja tak jestem trochę ważną osobą i wszyscy kochają mnie i tak, no i naprawdę mama y, tego, mama męża też tak, tak ciepłe, tak robi zawsze, jesteś, jesteś głodna, to takie polskie, nie wiem, takie gościny, nie?
Tak? No. Mhm. Fajnie. Że nakarmić wszystkich.
Zawsze, tak, zawsze nawet u koleżanki albo u kolegi też tak wtedy, jesteś głodna? Jedz, jedz.
Tak.
Potem jadłam, ale później znowu, je, jesteś głodna?
<laughs>
Mam coś tak ciasto i tak jedz. Dlatego tak, no.
Ojej.
Dużo karmi. Takie gościny, takie miłe, no.
No ładnie. Okej, okej. A y, powiedz, jak jest z rasizmem? Czy ty się spotkałaś z rasizmem? Jak to wygląda?
Nie tak bardzo, a kiedy siedem lat temu byłam pierwszy raz do Polski, jeżeli byłam w Polsce na wymianę studenckiej, to wtedy takie rzeczy, bo wtedy w ogóle nie tak było dużo Koreańczyki i po prostu jeżeli tak taka Azjatka tak patrzy, patrzy, ktoś tak patrzy, wtedy o, cing, cing, ciong, coś tam, coś tam mówi, albo coś Chinka tak mówi, nie?
Mhm. Mhm. O.
A teraz wydaje mi się no trochę mniej słyszę o tym, Ching albo coś Chiny, albo Azja, coś takiego, to nie tak bardzo słyszę, ale kiedyś, rok albo dwa lata temu, rok temu oczywiście, bo wtedy zaczynają koronawirus, tak?
Mhm.
Rok temu. No, rok temu.
No, no.
To wtedy tak zaczynają koronawirus, to wtedy ja chciałam wysiadać z tramwaju, to wtedy ktoś stał y, w, przed drzwiami i tak ja wsiadam, od razu on tak powiedział do mnie, o ty jesteś tak z koronawirusem, ty jesteś z Chiny i tak coś tam, coś tam. Tak powiedział, dlatego ja byłam w szoku, bo ja tak pierwszy raz tak poznałam z takim oso- taką, taką osobą, dlatego tak byłam w szoku, nawet tak wtedy rozmawiałam z rodzicami przez telefon, dlatego od razu tak kończyłam i potem dzwoniłam do męża i potem po polsku mówiłam przekleństwo.
Strasznie. No. Mhm.
Bo tak bardzo denerwowałam się i, i mówiłam tak, nie jestem, Chi, czyli nie jestem Chinką, jestem Koreanką i to jest nie tak zaczyna w Korei. To też trochę nie jest źle, ale tak bardzo denerwowałam się, tak mówiłam, ale on taki był dziwny, bo nie tylko mówi do mnie, to w wszystkim w tramwaju tak mu, mówił.
Mhm. Mhm.
Dlatego tylko raz, raz tak spotykałam się z taką, no, tak mocno.
Tak mocno. Mhm.
No, obcokrajowcem.
Albo myślą, że nie rozumiesz w ogóle, co mówią, prawda?
A też tak można, tak, tak.
No.
A tego śmie...
<laughs> A ty wszystko rozumiesz doskonale i możesz im odpowiedzieć.
Tak, rozumiem. No, a moja koleżanka, śmieszna historia jest.
<laughs>
Moja koleżanka kiedyś była w tramwaju i ona też tak uczyła się na polonistkę, uczyła się polskiego na polonistkę, dlatego ona dobrze rozumie po polsku, ale wszyscy tak śmieją i coś tam mówi, cię, cię, tak, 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 dlatego on powiedział kur i potem szybko wysiadał z tramwaju.
No.
Tak, no. Bo wszystko my rozumiemy, nie?
Ojej. No.
Ale jeżeli tak dobrze rozumie, ktoś dobrze rozumie po polsku, albo dobrze rozumie polskie kultury, wtedy wydaje mi się, nie tak spotyka się z taką, tak, takimi osobami, taki rasist, tak, no.
Okej. Mhm. A wspomniałaś o tych przekleństwach. To polskie takie są fajniejsze? L- mocniejsze takie.
Dla męża to jest koreańskie, a ja bardziej używam polskie, tak, tak.
Polskie wolisz, takie moc mają. <laughs> Dobra.
Nawet, nawet kiedy ja podróżuję za granicą, to mogę znaleźć, gdzie jest, gdzie jest Polaka, no słyszę, tak, cały czas słyszę k, tak, dlatego mogę znaleźć.
Aha. Okej, faktycznie. Słychać po tych... Ale, ale e, czy młodzi ludzie w Korei, e, młodzi, czyli tacy jak my, <laughs> e, często przeklinają tak mówiąc do siebie?
<laughs> A, tak.
No bo w Polsce dość często.
O, może ludzie, bardzo, może ludzie naprawdę w autobusie tak słyszę, to wtedy wow, takie mówi, wow.
No.
To ja też tak byłam w szoku, bo naprawdę może ludzie po prostu tak, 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 tak mówią i tak, mm-mm.
No. W Korei nie.
W Korei tak, w Korei tak, w Korei tak, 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 może ludzie tak mówią, no.
A w Korei tak. W Korei tak na maksa. Okej, dobra, dobra. O.
Okej.
No, to podobne, tak.
No to podobnie przynajmniej. <laughs>
Może ludzie tak wszyscy podobni no, są.
Okej. A co myślisz w ogóle o tym, em, o takiej modzie, która jest w Polsce od kilku lat właśnie na pielęgnację koreańską? Na, e, że są te kroki, te konkretne produkty, też marki koreańskie są u nas bardzo popularne.
Mm. Mhm.
E, jak w ogóle wiedziałaś o tym, jak tutaj przyjeżdżałaś?
Bo siedem lat temu byłam, nie? To pierwszy raz wtedy nie, wtedy naprawdę trudno znaleźć koreańskie rzeczy, nawet koreańskie jedzenie też tak było trudno znaleźć.
I wtedy nie, wtedy nie, nie, nie. No.
Ale teraz, no, wszędzie i ja też tak czasami szok.
Uff, wszędzie.
Wow, takie kosmetyki jest w Polsce, a mogę kupić, ale tak patrzę cenę i o, no dobra, to nie.
A w Korei dużo taniej one są, no tak.
No, bo ja wiem, ile kosztuje, nie?
No, tak.
Dlatego trochę szkoda. Po prostu dzwonię do mamy, mamo, potrzebuję to i to, proszę wysłać do mnie, to jest y, lepiej. Ale no, wszyscy tak lubią i kupują.
Okej.
Dla mnie taki szok i to bardzo dziękuję, no. Polacy tak lubią, no, bo koreańskie kosmetyki.
<laughs> Super. <laughs> No, to jest bardzo wyjątkowe, bo jak i, i czasami bywam w innych krajach, nawet blisko tutaj gdzieś w Europie, to to nie jest taki, to nie jest taki wielki trend jak w Polsce.
Mhm.
To jest super. Ym, ja jestem bardzo zadowolona, bo to są kosmetyki, które, z którymi, które moja skóra bardzo lubi. Po prostu super reaguje na te oryginalne kremy B B, na przykład z Miszy, czy te serum, maseczki, w ogóle super.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
A powiedz mi, czy ty masz w swojej kosmetyczce tak na co dzień, że używasz e, polskie kosmetyki pielęgnacyjne?
Szczerze nie.
Nie?
Nie.
Okej.
Nawet chyba nie spróbowałam i nie wiem, jakie produkt jest, jaki produkt jest dobry, czy nie, bo nie wiem, nie?
No. O kurde. Mhm.
Czasami tak mogę patrzeć, o, ale tak jeżeli patrzę, to, yy, to gdzie jest dobre i jak używać, no tak, i jakie składniki, bo ja tak y, kiedyś źle tak używałam jakie kosmetyki, dlatego bardzo skóra była taka niedobra, dlatego teraz tak patrzę składniki.
Mhm.
Dobre składniki są, czy nie, dlatego tak patrzę, ale w Polsce trochę trudno zrozumieć, nie? To wszystkie po polsku, a czasami po angielsku, wtedy ja nie zrozumiem, dlatego nie używałam polskie takie pielęgnacje, kosmetyki, coś tak i tak dalej.
No. Okej. Okej.
Możesz tak polecać.
No mogę, oczywiście. Bez problemu.
No. <laughs> No.
Bez problemu.
<laughs>
<laughs> Powiedz, jakie ty największe widzisz różnice takie e, w, w, takim, w takich urodowych pojmowaniach e, ka-, jakby kanonów w ogóle w Korei, a w Polsce? Bo na przykład e, też przyszłaś z wałkiem na grzywce i to jest coś, czego ja bardzo dużo widziałam właśnie w Korei, że dziewczyny bardzo często mają sobie, wyjmują z torebki, mają ten wałek ze sobą cały czas i kiedy tam coś tam ten, to one podróżują, czy sobie jadą, czy nawet z kimś tam rozmawiają, sobie siedzą w parku, to mają wałek na grzywce.
Mhm. Mhm. Hmm. Tak. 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 Nawet w kawiarni też tak my robimy.
Tak, tak, tak. Gdzie w Polsce jakby To wszyscy by patrzyli w ogóle na to, bo tak, co?
Mhm, mhm.
Co, co ona robi?
No i śmieją na pewno, no.
<laughs> Co jest? No.
O, nie wiem od kiedy i dlaczego tak robimy. Po prostu ktoś tak robi, a to dlaczego ja nie mogę? I wszyscy robią i nie tak patrzą tak dziwnie, bo wszyscy tak robią.
Mhm. Mhm.
Koreanki bardzo interesują się o swoim wyglądu i trochę taki standard beauty jest w Korei, nie? Dlatego tak trochę boimy się, jeżeli ja źle wyglądam, albo ja muszę, ja muszę wyglądać ładnie, albo jeżeli z koleżankami nawet, to wtedy grzywka to jest bardzo ważne, muszę tak robić, a jeżeli tak trochę jest wilgotność albo padało deszcz, dlatego moja grzywka tu, to wtedy ja nie mam ani takiej e, pewności, no.
O, to z tego wynika, okej. Mhm.
O, tak, można tak, dlatego tak, cały czas muszę być tak, tak kręcony, tak, no.
O, wywinięta, tak, no.
Mm. Chyba to jest moim zdaniem. <laughs>
Dobra, dobra. A co jeszcze takiego widzisz? A co takiego w Polsce y, zauważyłaś, co się w ogóle w Korei nie dzieje? Co dziewczyny robią?
W Korei też chyba teraz tak trochę ubierają takie leggings albo takie e, krótkie leggings. To nie takie spodnie, tak, no, ale dla mnie trochę taki szok.
Krótkie leginsy, no, no, no.
Nie wiem, jestem trochę taka stara, czy nie, ale w, w Polsce trochę tak dużo ubierają normalnie, nie?
Mhm.
Ale dla mnie to jest nie takie spodnie, to musi być schować y, dupeczko, tak, dupsko, no muszę tak schować, ale to tak pokazuje, to wtedy dla mnie szok, bo w Korei raczej chyba długie koszulki, długą koszulkę ubieramy i tak schowamy troszeczkę dupy, ale w Polsce po prostu tak pokazywali, nie?
Aha, aha, aha. Mhm.
Dlatego tak było szok.
No.
Tego nie robimy, w, nie tak bardzo robimy w Korei. Ktoś może robić, ale nie tak bardzo.
Mhm.
A makijaż też bardzo inaczej. To dzisiaj tak robiłam, nie? Takie metowy, jeszcze z puderem. No.
Tyle pudru poszło, Jezus.
No. <laughs> W Korei też tak, wiesz, nie?
<laughs>
Takie, takie, nie wiem, naturalne i takie, no.
Błyszcząca, lśniąca skóra, tak.
Mm.
A my dodawałyśmy rozświetlacza tyle.
Tak, no.
<laughs> Tak. A powiedz, czego z kultury koreańskiej najbardziej ci brakuje w Polsce? Co byś tak przeniosła?
Szybko, szybko. Bo szybko, szybko.
Szybko, szybko, okej.
Bo oczywiście w Korei też czasami powoli robią, albo jeżeli w firmie, ja słyszałam, pracowniki tak powoli robią i robią nadgodziny. Nie wiem dlaczego, ale tak powoli robią, ale w urzędzie naprawdę w Polsce tak długo muszę czekać. Oczywiście jestem obcokrajowcem i taka biograf, Tak?
No, biurokracja, tak, tak.
Biurokracja, no, dużo papiery, dużo dokumentów potrzebie i tak muszę długo czekać. Tego tak lubię, czyli bardzo kocham Polskę, ale tego nienawidzę. Dlatego chcę tak zmienić.
Okej. Dobra.
Przynoszę z Korei i potem wszystko szybko, szybko, szybko. No.
<laughs> To byłoby naprawdę bardzo dobre. Ja też jestem za tym, bo w urzędach to jest masakra.
No, to nie. Tak, to jest...
Tak.
Ach.
Tam czas się zatrzymał.
Mhm.
Mm.
To nie.
<laughs> A powiedz, a co byś chętnie z Polski przyniosła do Korei?
Hmm. To wtedy takie luzie, nie wiem, jestem obcokrajowcem, dlatego tak czuję się tutaj bez stresu niż w Korei, bo tak, bo w Korei za dużo, też tak mówiłam do ciebie, nie?
Mniej stresu, okej.
Ja teraz trochę boję się, jeżeli ja idę do Korei, to wtedy wszyscy patrzą na mnie, ty przytułaś, coś tam, coś tam, coś tam, nie? Ba- za bardzo mówimy o wyglądu.
O.
Ty jak wyglądasz?
O.
Nawet jeżeli ja jestem tak trochę szczupła i tak schudnęłam, to wtedy można tak słyszę, o, to dziękuję bardzo, ale odwrotnie, nie? Drugą sytuację, to wtedy tak.
Mhm. I wszyscy mówią.
Bo mój mąż też tak kiedy tak słuchał rok temu, trochę tak przytuł i potem od razu mój wujek mówił, o, ale ty tak przytułeś, od razu, od razu na początku, dlatego on też trochę tak szok i no on też teraz tak mówił, ja muszę robić dietę, bo tak stresujemy.
O. Mhm. Mhm. Tak. <gasps> Okej, okej.
My tak za dużo zwrócimy uwagę do innej osoby i tak my też tak stresujemy się.
Mhm. I też dużo ludzi myśli, okej, co powiedzą, jak tam pójdę, to co ci ludzie będą mówić, bo będą mówić.
Tak.
Tak?
Jeżeli tak ładna wygląda, też o, jesteś ładna.
Okej. Mhm.
Albo trochę tak źle wygląda, też o, dlaczego jesteś źle wyglądasz? Coś takiego, nie?
O, okej.
Jesteś chora, coś tam, coś tam. A kiedyś ja bez makijażu też tak dużo słyszałam.
Mhm.
Trochę od mężczyzny, o tym musisz malować. Tak.
O, oj, chamskie.
No. No, ty trochę musisz malować.
No.
Twoja twarz to potrzebuje makijażu, coś takiego, coś tam, coś tam powiedzieć, nie?
Mhm.
Dlatego coś takiego chcę zmienić, tak. Bo w Polsce, nie?
Mhm.
Ja bez makijażu, albo co ja ubieram, albo w klubie co ja tańczę. Po prostu wszyscy nie przyjmują się, nie? Po prostu ja chcę, ja robię.
Mm.
Nie wiem, jestem obcokrajowcem, dlatego po prostu tak ja robię.
Widzisz tą różnicę, tak, tak.
No.
W ogóle super jest twoja perspektywa, bo w tych tematach, o których mówisz, ja mam wrażenie, że w Polsce nadal za dużo i za często i za mocno się mówi.
Mm.
Więc yy, wyobrażam sobie, że jak bardzo jakby ostro i tak jakby niemiło musi być yy, wtedy tam.
Mhm. Mm.
Że dla ciebie jest to taki kontrast, nie?
Mm.
No, kurczę, mocne to jest, super.
No. No. Tak.
Jejku, strasznie ci dziękuję, że, yy, że zechciałaś tak się otworzyć Bo to niektóre może tematy są trudne, no bo y, trudne takie ze względu też na słowa i w ogóle wiem, że się specjalnie przygotowywałaś i bardzo ci dziękuję.
Mm. Mhm. <laughs> Tak. Nie wiem, dobrze tak powiedziałam, czy nie.
Super! Ja uważam, że super.
Nie. <laughs>
Piszcie i, i, i wchodźcie na kanał Koreanka, tutaj dajemy wam klik, klikajcie i wchodzicie i wbijacie i też zobaczycie te makijaże. Jak to jest, tak odtwarzać i tyle pudru walić.
No, tak. Tak robiła.
<laughs> I kciuki w górę. Dzięki, cześć!
Pa, pa!